Z tym dokumentem pojawiłam się u Państwa 20 października o godzinie 12. Po godzinie 14 został wykonany do mnie telefon od pani burmistrz, że jestem tutaj zaproszona najlepiej po godzinach, jak już urząd będzie zamknięty. Dowodem tego jest fakt, że pan strażnik, który tutaj był, nie chciał mnie wpuścić już do urzędu. Było trzeba po mnie było tutaj wyjść, nie chciano mnie wpuścić. No tak to wyglądało. I na tym krótkim spotkaniu, w ogóle dziwi mnie, ponieważ pierwszy raz w mojej historii byliśmy kilkakrotnie na spotkaniach. Nikt za pana burmistrza Roguskiego, pozwolę sobie tutaj powiedzieć, za pani burmistrz Zbieć. Zawsze takie spotkania kończyły się jakąś formą, nie wiem, czy to jest jakieś pismo, czy proszono nas o jakąś, no ale była jakaś informacja, zostawał jakiś ślad, że takie spotkanie miało miejsce. No tutaj takiego czegoś nie miało miejsca. Natomiast w tym momencie zostałam poinformowana, że państwo powzięli dodatkową dokumentację, która niestety musi wpłynąć trochę na zmianę co do tego przetargu. No, dla nas to było ogromne zaskoczenie. Zostało to powiedziane dosłownie w dwóch zdaniach, że będzie zmiana ze względu na to, że państwo postarali się o opinię i w tym momencie, mimo że przetarg jest rozstrzygnięty na działkę z ceną netto z VAT-em 23, jak państwo widzicie, zmienia to sytuację, bo będzie to tak zwany VAT zwolniony. Bo jest to działka zabudowana. Ja chcę, żebyście państwo wiedzieli, że cały czas mówimy o nieruchomości położonej w Kobyłce, tak jest to opisane, o działce niezabudowanej z naniesieniami. No, co to oznacza z punktu widzenia nas, przedsiębiorcy? Oznacza to nic innego jak fakt, że ta działka ma być prawie o 2,5 miliona droższa. Po prostu. Udało mi się już 20 października wiedzę taką... Tak, natomiast 20 października pan burmistrz bardzo nalegał, żebyśmy się spotkali. Ja oczywiście postarałam się przez weekend na tyle, co byliśmy w stanie się przygotować na to spotkanie. Na tym spotkaniu, z którego też nic nie zostało, jakby żadnej informacji, śladu nie ma. Natomiast spotkanie było w obecności pani skarbnik, pani burmistrz, pana burmistrza i mnie tutaj obecnej, jak i pana mecenasa. Przepraszam, jeszcze dołączył do nas pan chyba od państwa też mecenas, nie pamiętam nazwiska. Zostało jasno powiedziane, że państwo możecie sprzedać tylko w taki, a nie inny sposób tą działkę. Staraliście się o dokumenty, macie te dokumenty od pierwszej piątki najlepszych firm, jakie są. Moje pytania się pojawiły, od kiedy państwo taką wiedzę posiadacie. Okazało się, że pierwsze dokumenty, które państwo zostały złożone tutaj przez miasto, pojawiły się już w maju.
To moje pytanie jest do pana burmistrza. W maju. Dostajecie państwo opinię w lipcu. Później w lipcu występujecie państwo do KIS-u i dostajecie 5 września opinię. Więc nawet jeśli, panie burmistrzu, pan w tym momencie kręci głową, to jednoznaczne jest, bo mamy tą tutaj od państwa interpretację, że ona jest z 5 września. My dostajemy informację 20 października i mam wrażenie, że tą informację dostajemy tylko dlatego w tym terminie, bo pojawia się pełnomocnictwo. I w tym momencie, jeżeli jest pełnomocnictwo dla Kancelarii Prawnej, ona ma wgląd pewny w dokumenty, które dotyczą tego przetargu i tej działki. Dlaczego moje pytanie się pojawia za chwilę? Jedno z wielu pytań, które się pojawi. Jeżeli powziął pan taką wiedzę, okej, pierwsza interpretacja może być indywidualna, czyli możemy jej nie brać pod uwagę, ale mamy opinię następną i to już z 5 września. Dlaczego w taki sposób dowiadujemy się dopiero 20 października? Moje podejrzenia są takie. Na takie opinie, proszę państwa, taką opinię każdy może wystąpić. To nie jest tak, że to jest opinia wiążąca i ta opinia nie jest do podważenia, że tam wszystko jest napisane zgodnie z prawdą. My mamy już pewne wątpliwości i działamy w tej sprawie, że pewne rzeczy są niezgodne z rzeczywistością tam wpisane. Chodzi o naniesienia, elementy, które tam się pojawiają. Natomiast co to powoduje? Powoduje to, że my nie mamy szansy obecnie, panie burmistrzu, w terminie do 3 grudnia otrzymać swojej opinii. Nie mamy szansy. Panie burmistrzu, odebrał pan nam czas. Co więcej, jeżeli pan już o tym wie, niech będzie od maja, od lipca, nieważne. Proszę powiedzieć mi, dlaczego radni są wprowadzani w błąd, bo myślę, że to gdzieś tutaj się pojawia informacja, mieszkańcy, nieważne. Dlaczego jest zwalana wina na nas, że my nie mamy finansowania? Jest to nieprawda. Nie mamy finansowania na potencjalnie podniesienie nam wartości zakupu o 23%. A nawet jeśli taka potrzeba by była, to każdy z Państwa potencjalnie, może zdarzyło się, że próbowaliście załatwić jakiś kredyt. W momencie, gdy my już mamy wszystko dopięte, zgłoszenie się do banku, że potrzebujemy dodatkowo 2,5 miliona, bo ono nie wróci, powoduje, że potencjalnie my faktycznie tego kredytu nie otrzymamy. Bo sytuacja, kiedy państwo macie może tą świadomość, a może nie. Nam bardzo zależało na tej działce, mimo że to jest jedna z najwyższych cen, jakakolwiek była. Ja pamiętam działkę z pani burmistrz Zbieć wtedy urzędowała. Udało nam się przekwotować Orlen o 2 miliony złotych dla miasta Kobyłki.
Ale tutaj tą działką w tej wysokości od indywidualnego przedsiębiorcy, która działa 20 rok, zakup działki w tej cenie netto to jest no i tak najwyższa kwota, jaka kiedykolwiek się pojawiła. Działka pojawiają się w